Proszę Państwa, mamy tutaj gablotę, w której są przyzwoici sędziowie Polski Niepodległej, drugiej Rzeczpospolitej.
Tylko Strzembosza widać takiego.
Kończy się na Supińskim. I mamy zbrodniarzy komunistycznych, sędziów, którzy w ogóle nie skończyli studiów, byli wyłącznie na krótkim kursie Urzędu Bezpieczeństwa zorganizowanym w Łodzi i po kilku tygodniach otrzymywali certyfikat sędziego.
I później Strzembosz. No. Z awansu społecznego.
Tak samo jak Kiszczak i Jaruzelski nie kończyli studiów, tylko mieli specjalny taki kurs i dostawali stopień oficerski. Zresztą ten kurs pierwszy przeszli w szkole N K W D w Riazaniu. Także mamy tutaj zbrodniarzy komunistycznych i mamy potem sędziów od Strzembosza, sędziów, ten jest bardzo przyzwoity, oczywiście Strzembosz i Dąbrowski. Mamy sędziów trzeciej Rzeczpospolitej. Zobaczcie, nie jest to niczym odróżnione. Po prostu oni uważają, że są spuścizną drugiej Rzeczpospolitej. To by było trafne.
Coraz
Potem nie ma żadnej różnicy. Mają P R L zbrodniarzy, tych, którzy skazywali żołnierzy niezłomnych na karę śmierci, którzy niszczyli ludziom życie, odbierali majątek. I płynnie nam przechodzi ta szajka zbrodniarzy komunistycznych w trzecią Rzeczpospolitą. Jak przychodzi ktoś z młodego pokolenia, to w ogóle nie wie, o co chodzi. Tak jest teraz na komendach policji. Ale zauważyłem, w Katowicach jest tak. Funkcjonariusze policji przedwojennej zamordowani w Katyniu. Następnie, zaraz, funkcjonariusze milicji obywatelskiej, którzy zginęli w walce z reakcyjnym podziemiem. Wszystko jest razem, w takiej gablocie jak tu. Następnie są funkcjonariusze, którzy ścigają Marchwickiego. Następnie są funkcjonariusze, którzy ścigają w trzeciej Rzeczpospolitej jakiś tam na Malcie, dajmy na to.
Tylko ścigali Marchwińskiego.
Czyli, czyli rozumiecie Państwo, po prostu mamy klasyczny przykład tego, z czym walczymy. To znaczy pomieszanie z poplątaniem, czyli państwo niepodległe i zbrodniarze. Wszystko razem.
Brak wzorca moralnego.
Nie ma żadnego wzorca moralnego, nie ma żadnych zasad państwa prawa, to jest po prostu jedno wielkie oszustwo. Nic więcej. Po prostu tu mamy w pigułce to, z czym walczymy i co będzie. Kto ma moją torbę? Chyba ja. Tak, daj mi. Tutaj zobaczcie. Chciałem wam pokazać coś, z czym przyszliśmy do tego sądu. Myśmy y, oczywiście mieli to w dużym rozmiarze. Potrzymaj, Zygmunt. Myśmy to mieli w dużym rozmiarze, ale też można na przykładzie małego rozmiaru. O. I tutaj mamy, możemy, możemy po prostu Powiedzieć, że to jest sensem tego dzisiejszego przyjścia, tego, co było pierwszą naszą akcją w Sądzie Najwyższym, oczywiście z całej serii działań, zanim tutaj wygonimy to, tych zbrodniarzy, tą hołotę, to oczywiście troszkę czasu minie, ale ten pierwsza, pierwsza akcja za nami, pierwsze koty za płoty. Bardzo uważam, to ładnie nam dzisiaj wyszło. Pokazaliśmy naszą siłę moralną i kompletną bezradność policji, która y, po prostu mówiła, że nic do nas nie ma, no bo nie ma, no bo oczywiście nie ma żadnej podstawy prawnej, żeby nas represjonować.
Daj mi
Kto chce na pamiątkę, to daje.
Panie Adamie, ja mam takie ważne pytanie.
Chodź, to powiedz.
Który z tych, który z tych sędziów ma
Wyjdź, wyjdź na środek, wyjdź, wyjdź.
Halo?
mandat do sprawowania takiej władzy?
Na środek.
Ale to ja akurat...
Tak, tak. Będziemy za, za...
Tam do kamery powiedz.
Moment.
Kto chce, to proszę rozdać.
Tylko że ja, ja nie mam takiej wiedzy historycznej.
Co?
Czy sędziowie drugiej Rzeczypospolitej mieli, mieli społeczny mandat do sprawowania swojej władzy?
Już daję, daję, czekaj, Adasiu, tylko... Proszę, proszę, niech panowie tam rozdzielą.
Czy jest to po prostu taka tradycja od wieku?
Przed wojną było w ogóle inaczej. Było, w drugiej Rzeczpospolitej było jak w pierwszej Rzeczpospolitej. Mianowicie funkcja sędziego nie była ta jak dzisiaj funkcją urzędnika państwowego, tylko było się na urzędzie, czyli było się niezależnym urzędem, czyli każdy sędzia był urzędem. A dzisiaj sędziowie in gremio są urzędnikami w sądzie. To jest zupełnie inna sytuacja. Co to powoduje? Dzisiaj sędzia się bardzo liczy ze zdaniem większości kolektywu w sądzie, czyli tak zwanego Zgromadzenia Ogólnego Sędziów. A w pierwszej i w drugiej Rzeczpospolitej każdy sędzia był osobno, osobną instytucją. Miał powołanie i był jakby sądem.
Stało?
Czyli miał całkowitą niezależność. Nie było tego, tak jak dzisiaj mamy, stadnego poczucia, że się zwraca po y, opinię innych sędziów. To, co byliśmy przed chwilą.
Się zgadzam.
Sędzia ma mieć własną moralność, własne doświadczenie życiowe, własne poczucie tego, co jest w
Miga, pokaż Adamowi.
Tak, ale jeżeli, jeżeli okaże się bandytą w tym, w tym czy w tym systemie, jakie możliwości y, ci jego poddani mieli uniknąć y,
interesie społecznym. Tak.
Nie wiem, mi się wydaje, że miga to nagrywa.
takiej, no na przykład patologii władzy?
Chociaż gdzie jest
Możemy to, możemy...
Bo dzisiaj, bo czy dzisiaj mo- mamy możliwość uniknąć? Nie mamy możliwości uniknąć patologii władzy, bo nie ma możliwości odwoływania tych ludzi, ani my ich, my ich nie powołujemy, ani nie odwołujemy.
Kruszy zegar?
Stąd ta cała patologia.
Tak.
Jest sekundnik?
Sędzia Wojciechowski napisał na ten temat, że absolutna władza tych sędziów powoduje ich absolutną
Nie wiem.
Tą demoralizację.
demoralizację. Natomiast,
Ja mam prze...
Ale, ale jaka jest różnica?
Zobacz, bo nie nagrywa, chcę to nagrać.
natomiast za sanacji, czy była możliwość...
Co? Nie no, skończyła się karta już.
Za sanacji była możliwość rozliczania tych ludzi, gdyby oni, gdyby któryś z nich był tak zdemoralizowany jak dzisiejsi sędziowie, czy za sanacji byłby usunięty?
Tak. Tak, najlepszy dowód na to, jaka była różnica między obecnymi sędziami a ówczesnymi, była taka, że nie można było wtedy skorzystać z takiego mechanizmu, jaki jest znany teraz, że się bezpośrednio wywiera presję na sędziów.
Żebrami, kochać
Wtedy powszechnie sędziowie Wydawali orzeczenia, które na przykład były niezgodne z, z wolą władzy. To się bardzo często w drugiej Rzeczpospolitej zdarzało, na przykład w przypadku aresztowań przywódców opozycji. To było normalnym standardem, bo był sędzia śledczy, który decydował o tym, czy w ogóle zarzuty są poważne, czy można kogoś aresztować. Także mechanizm działania sędziów drugiej Rzeczpospolitej był taki w praktyce, że można powiedzieć, że był wzorcowy. Do tego stopnia, że nawet okupanci, Niemcy i Rosjanie, pierwsze co robili, to zajmowali się eksterminacją sędziów. Ponieważ wielokrotnie oni w drugiej Rzeczpospolitej wydawali wyroki zgodnie z interesem społecznym. To jest ta różnica.